Dzień dobry. Zapraszam na Umiem, bo rozumiem. Język polski. Przed nami odcinek 12, a w nim funkcje wypowiedzi. Funkcje wypowiedzi to też inaczej funkcje aktu mowy. Żeby odpowiedzieć na pytanie, cóż to takiego ta funkcja wypowiedzi, warto zwrócić uwagę na następującą kwestię. Otóż każda wypowiedź, czy to tekst mówiony, czy też tekst pisany, jest aktem celowym. Innymi słowy, jeżeli konstruujemy jakąś wypowiedź, to po to, żeby osiągnąć konkretny rezultat, jakiś konkretny cel. Dlatego też akty mowy pełnią różne funkcje. Teksty mówione i teksty pisane pełnią zwykle kilka funkcji. Niemniej jednak zawsze jedna jest dominująca. Tutaj pokazuję Tobie w postaci takiego schematu, o jakich funkcjach wypowiedzi, czy też o jakich funkcjach aktu mowy możesz czytać, możesz się uczyć. W centrum tego schematu zaznaczyłam funkcję komunikatywną. Funkcja komunikatywna będzie polegała na tym, że każda wypowiedź, czy to tekst mówiony, czy to tekst pisany, każda wypowiedź będzie służyła temu, żeby porozumieć się z odbiorcą. Możemy zatem uznać, że podstawą każdej wypowiedzi, czy to ustnej, czy to wypowiedzi pisemnej, jest funkcja komunikatywna właśnie. Te pozostałe funkcje w tych mniejszych tutaj kółkach umieszczone, to są funkcje, które są odmianami funkcji komunikatywnej. O pierwszych czterech, czyli o funkcji informatywnej, ekspresywnej, impresywnej i poetyckiej, będziesz uczyć się w szkole. Natomiast te dwie, funkcja fatyczna i metajęzykowa, ja w tym filmie omówię, na czym one polegają i jak je rozpoznać w tekście. Niemniej jednak podaję to raczej bardziej jako taką ciekawostkę. W szkole rzadko mówi się o funkcji fatycznej i o funkcji metajęzykowej. Przechodzimy do wyjaśnienia, czym jest funkcja informatywna. Otóż służy ona przekazywaniu przez nadawcę jakichś informacji odbiorcy. Czyli jeżeli konstruuję jakąś wypowiedź, to po to, żeby mój słuchacz, czy żeby mój czytelnik zapoznał się z jakimiś konkretnymi informacjami. Teksty, w których ta funkcja informatywna dominuje, one są przesycone obiektywizmem. Tam nie ma miejsca na emocje, tam nie ma miejsca na uczucia, tam ma być dużo faktów.
Druga funkcja, funkcja ekspresywna, ona z kolei polega na tym, że za pomocą języka nadawca wypowiedzi będzie mówił o tym, co czuje, będzie mówił o swoich doznaniach, będzie chciał podzielić się emocjami, które być może nim targają. I w takiej wypowiedzi, w której dominuje funkcja ekspresywna, będziemy mieć dużą dozę subiektywizmu, czyli teksty będą charakteryzowały się subiektywizmem właśnie. Kolejne dwie funkcje, na czym polegają? Funkcja impresywna, ona służy wywołaniu określonej reakcji u odbiorcy komunikatu, czyli jeżeli będę konstruować jakąś wypowiedź, będę chciała, aby mój odbiorca, mój słuchacz, mój czytelnik zachował się w taki sposób, jak ja sobie tego życzę. Czyli nadawca chce wpłynąć na odbiorcę. Teksty, w których ta funkcja impresywna dominuje, to bardzo często będą instrukcje, to będą wypowiedzi, które zawierają rady, wskazówki, polecenia czy też prośby. Funkcja kolejna, poetycka, polega na tym, że komunikat jest formułowany po to, aby zwracał uwagę swoim kształtem, czyli swoją formą. Nie tyle nam tutaj chodzi o treść, co właśnie o te kwestie formy czy też kształtu. Funkcja poetycka, ona też ma taką piękną, aczkolwiek trudną definicję, że jest to projekcja zasady ekwiwalencji z osi wyboru na oś kombinacji. Taką definicję funkcji poetyckiej poznają studenci filologii polskiej. Oczywiście, jeżeli interesuje Cię to zagadnienie, to odsyłam do literatury przedmiotu z zakresu teorii literatury właśnie. Na użytek szkolny spokojnie wystarczy Tobie to, co tutaj podałam z prawej strony. Teksty, w których ta funkcja poetycka dominuje, one będą przede wszystkim miały wywołać u odbiorcy konkretne efekty artystyczne. To mają być teksty, które mają odbiorcy się podobać, mają wprawić go w zachwyt, albo też na przykład teksty, które mogą budzić odrazę. Funkcja fatyczna służy podtrzymywaniu kontaktu nadawcy z odbiorcą wypowiedzi. Przypomnij sobie na przykład, gdy rozmawiasz z kimś przez telefon i twój słuchacz od czasu do czasu słyszysz, jak pomrukuje sobie i mówi mhm, aha, mhm. To właśnie są przejawy funkcji fatycznej, czyli podtrzymujecie ten kontakt, mimo że się nie widzicie, a tylko słyszycie się przez telefon. Teksty, w których ta funkcja fatyczna dominuje, one mogą być wzbogacane także o niewerbalne elementy, czyli na przykład jakieś gesty, To może być też patrzenie na rozmówcę, utrzymywanie kontaktu wzrokowego. Ostatnia z funkcji, funkcja metajęzykowa, polega na tym, że wypowiedź jest nastawiona na sam język. Innymi słowy, używając języka, mówię o języku. Właściwie teraz tak trochę jest, tak? Używam języka polskiego i mówię, że w języku polskim możemy wyróżnić coś takiego jak funkcja na przykład metajęzykowa. A zatem te teksty, w których funkcja metajęzykowa dominuje, one mówią o języku, o systemie znaków albo realizacjach językowych. Kolejna rzecz to kwestia, jak rozpoznać, która funkcja dominuje w danym tekście. Oczywiście musimy zwrócić uwagę na używane w tym tekście środki językowe. I tutaj podaję w postaci takiego schematu trzy wyróżniki każdej z tych funkcji, o których będzie mowa w szkole. Funkcja informatywna. Otóż w tekście, w którym ta funkcja dominuje, będzie występowało słownictwo nienacechowane emocjonalnie, czyli słownictwo neutralne. Dalej w takim tekście będą występowały też zdania oznajmujące i mogą tutaj pojawić się też jakieś terminy specjalistyczne, czy też nazwy własne. Druga z tych funkcji, nazwijmy to szkolnych, to funkcja ekspresywna. Jeżeli ona będzie dominowała w jakimś tekście, to mamy takie trzy wyróżniki tej funkcji właśnie. Otóż rozpoznasz ją po tym, że w tekście będą używane czasowniki w pierwszej osobie liczby pojedynczej oraz stosowne zaimki, na przykład ja, mój, mnie, mną. W takim tekście, w którym dominuje funkcja ekspresywna, pojawi się też słownictwo nacechowane emocjonalnie i słownictwo wartościujące. Trzecia z funkcji, funkcja impresywna, przypomnę, to jest ta, która służy oddziaływaniu na odbiorcę, czyli chcę, żeby reakcja po stronie odbiorcy była taka, jak właśnie ja sobie wymarzyłam, zażyczyłam. A zatem tekst, w którym dominuje funkcja impresywna, to tekst, w którym wystąpią zdania rozkazujące. Wszelkie polecenia, wszelkie zakazy, wszelkie nakazy będziemy konstruować właśnie w ten sposób. W tekście z dominującą funkcją impresywną pojawią się też czasowniki, ale w liczbie mnogiej i mogą wystąpić też zaimki stosowne, na przykład nasz, nam czy też my.
Czwarta funkcja, funkcja poetycka. Przypomnę, wypowiedź ma zwracać uwagę nie tyle na treść, co na kształt, na formę. I tutaj taką funkcję w tekście rozpoznasz po tym, że będą występowały w tekście gry słowne, czyli na przykład autor takiej wypowiedzi będzie bawił się językiem, będzie pokazywał, że język jest wieloznaczny, zagadkowy. Drugi wyróżnik tej funkcji poetyckiej to często występujące środki stylistyczne, czyli jeżeli w tekście znajdziesz całe mnóstwo epitetów, porównań, metafor, jakieś hiperbole na przykład, no to jest to taka przesłanka mówiąca o tym, że tutaj funkcja poetycka dominuje. W tekście z dominującą funkcją poetycką mogą też występować neologizmy, czyli wyrazy, których na próżno szukać w słowniku języka polskiego, bo są to wyrazy wymyślone przez autora na potrzeby tego konkretnego tekstu. Na koniec tego filmu pokazuję Tobie przykłady wypowiedzi, w których dominuje określona funkcja. Zobacz pierwszy. Mamy zdanie: wczoraj padał śnieg. Zwróć uwagę, że tutaj nie ma mowy ani o emocjach, ani nie chcemy wpływać na czyjąś reakcję, po prostu stwierdzamy fakt. Był wczoraj opad śniegu. A zatem to zdanie widzimy, że jest przykładem funkcji informatywnej. Informujemy o zdarzeniu. Drugie zdanie, nienawidzę prasować. To zdanie, w którym dominuje funkcja ekspresywna. Konkretnie autor wypowiedzi mówi, jaki jest jego stosunek do prasowania, mówi, że nienawidzi tej czynności, a dodatkowo podkreśla jeszcze tutaj swoje nastawienie, używając tego znaku wykrzyknienia. Trzeci przykład to zdanie, w którym dominuje funkcja impresywna. Proszę o spokój. Chcemy, aby nasi słuchacze, czy też nasz słuchacz, zachował się tak, jak tego sobie właśnie życzymy. No i tutaj też jest wzmocnione trochę to zdanie, bo mamy zdanie zakończone znakiem wykrzyknienia. Kolejny przykład, oddaj dłonie w dobre ręce, to jest przykład wypowiedzi, w której dominuje funkcja poetycka. I to akurat jest autentyczne hasło z reklamy kremu do rąk. Zwróć uwagę, dlaczego tutaj funkcja poetycka. Mamy na przykład epitet dobre ręce. Mało tego, mamy pewną grę słowną. Oddaj dłonie w dobre ręce. A zatem funkcja poetycka. Przedostatni przykład to wypowiedź, w której dominuje funkcja fatyczna. Pytanie, czy dobrze mnie słychać? Wyobraź sobie, że wygłaszasz jakiś na przykład wykład, upewniasz się, czy masz dobry kontakt z odbiorcami. Zadajesz pytanie, czy dobrze mnie słychać?
Ostatnia funkcja metajęzykowa i przykład. Rzeczownik to część mowy odpowiadająca na pytania kto i co. A zatem, używając języka polskiego, wyjaśniłam, czym jest rzeczownik, a zatem część mowy, która występuje w języku polskim. Czyli używając języka, wyjaśniłam, na czym polega ten element języka, mianowicie rzeczownik. Na tym polega funkcja metajęzykowa. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam na kolejny, 13. odcinek Umiem, bo rozumiem.